Spoczynek.
A jak?
Adoracja.
Z jak?
Zabawa.
I A jak?
Atrakcyjność.
Oaza zaprasza, tu jest. O, fajnie jest. O, su, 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 super. Oazie u nas w Wiśle wszyscy się trzymają ściśle, więc za chwilę zaśpiewamy, jak my tutaj super mamy. Więc za chwilę zaśpiewamy, jak my tutaj super mamy. Nasz ksiądz Grzegorz jest kochany i nam wszystkim tu oddany. Jak skowronek pięknie śpiewa, jego głos leci do nieba. Jak skowronek pięknie śpiewa, jego głos leci do nieba. Wiki nasza jest wspaniała, troszczy ona się jak mama. W kuchni często urzęduje i porządku tu pilnuje. W kuchni często urzęduje i porządku tu pilnuje. Fajny chłopak z Mateusza zawsze naszą duszę wzrusza. W świat liturgii nas prowadza, w jego ręku cała władza. W świat liturgii nas prowadza, w jego ręku cała władza. Jest tu z nami również Krzysiu, lubi sobie zjeść jak misiu. Macho z niego jest udany, bajeruje wszystkie damy. Macho z niego jest udany, bajeruje wszystkie damy. Karolina bardzo miła, jest w niej zawsze wielka siła. Uśmiech na jej twarzy gości, cała pełna jest radości. Uśmiech na jej twarzy gości, cała pełna jest radości.
Aga każdy uśmiech kradnie, życie nam osłodzić pragnie. Wszystkim stara się dogodzić, trudne sprawy załagodzić. Wszystkim stara się dogodzić, trudne sprawy załagodzić. Jest też Kasia wyjątkowa, dziewczyna z niej wystrzałowa. Bardzo, bardzo ją kochamy, na spotkaniach podziwiamy. Bardzo wszyscy ją kochamy, na spotkaniach podziwiamy. Sylwia pięknie nam przygrywa, nogi nam do tańca zrywa. Ciągle śpiewa i się śmieje, nawet kiedy deszczem leje. Ciągle śpiewa i się śmieje, nawet kiedy deszczem leje. No i mamy też kucharza, co nam tutaj grozy stwarza. Smakowicie nam gotuje, w nasze brzuchy wciąż ładuje. Smakowicie nam gotuje, w nasze brzuchy wciąż ładuje.
Wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt. Nie dorówna Tobie nikt.
Kasia, Sandra, Marysia to na serca dnie mają swój dom. I Wiktorię jako matkę swą. Biga marzeń słodkich tabu. Zakazany sztuciec znowu zupa przeszła obok, choć już czułem jej smak. Kasia leczy, wie czego każdy chce, rany leczy, opatrzy nas. Pięć posiłków dziennie. Krzysiu, chcę być młody tak jak ty.
Uśmiech, moc, fitness, poszła Karolinka do Jawornika, a jej grupa za nią, jak za własną mamą, z różańcem w ręku. Ja Mateusz się nazywam, przepraszam i dziękuję, ja tych słów wciąż używam. Jestem piękny i uroczy, popatrzcie w moje oczy, jestem w życiu najpiękniejszy, a na pewno najskromniejszy. You are the music in me, na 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 na, na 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 na, yeah. Gdy widzę Agnieszkę, to kwicę, bo ona mi zrobi słodycze. Ty przecież o tym wiesz, że cukiernikiem jest najlepszym, najlepszym i the best.
It is too much, this must be love, and it's a lottery. I can't wait to draw your name. Oh, I tried to get to you, but time isn't on my side. If the truth's the worst I could But I guess that I have love keeping me awake. It's been like this now for days. My heart is all I see. My head all over.
Polska Brazylia i dwa zero dla naszych. Rozumiemy? Czyli dla Polski.
Ale to będzie mecz ustawiony.
No i o to chodzi.
Ale Brazylia nie jest w Europie.
Smucą
się Polacy, smuci Ukraina, że tu dla nas wszystkich euro się skończyło.
I'm just a little girl caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go. I can't be alone. I cry, and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, it's enough. To be something I'm not. I'm with fool, I'm with love. 'Cause I just can't get enough.
Another turning point, the fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question, but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life.
Don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I loved the most. I learned to live half alive. And now you want me one more time.
Witaj, majowa Jutrzenko!
Romeo, mój Romeo!
Żurietto ma Żurietto!
Me serce przed tobą ucieka.
Me serce ciebie goni!
A co to za hałasy?
Ojcze mój, ten człek odważa się zakłócać mój spokój, kiedy ja spokojnie pilnikuję sobie paznokieć.
Nie musisz ich pilnikować.
Ale czemu on jest bardzo przystojny?
Wszakże jam jest dziew dziewczę urodziwe, które wierzy zacnie w jednorożce. Przybywaj, mój różowy hasaczu tęczy!
Wspaniałe zwierzę! Godne tak zacnej damy jak ty.
Pielęgnuję jego sierść Alterra Natur Cosmetic Repair Shampoo Akadama i Feige. Posłuchaj. Jam jest Julietta. Romeo, mój Romeo, me serce do ciebie ucieka.
Ż- Julietto!
Myśl... Czyż nie zraziłeś swej stopy o kamień?
Nie, gdyż mam ochronę!
Tą ochroną niech jest siła mej miłości, powierzmy się! Ale tak bliziutko, kochaneczku, bliziutko, bo mam śpiewkę.
Bliżej.
Niech wasza miłość was nie rozłącza aż do, do, aż na wieczności.
Aż do wieczności!
Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczów, ile śniegów wiszących nad latarniami, ile listów, ile rozstań, ciężkich godzin w miastach wielu i znów upór, żeby powstać i znów iść i dojść do celu.
A kiedy staną u niebieskich bram i ty będziesz witał ich tam, wcale nie musisz rozgłaszać im, że dostali się tu dzięki mnie.
Teraz tak mówi Pan, który cię stworzył jak człowiek, który cię ukształtował. Izraelu, nie bój się, bo cię wykupiłem, nazwałem cię swoim imieniem. Moim jesteś, Alleluja, ty pójdziesz przez wody, będę z tobą, a ty przez rzeki nie zaleją cię, gdy pójdziesz przez ogień, to nie spłoniesz, a płomień nie spali cię. Bo ja Pan jestem twoim Bogiem, jak święty izraelski, ty bo ja Pan jestem twoim Bogiem, jak święty izraelski, ty bo ja Pan jestem twoim Bogiem, jak święty izraelski, ty bo ja Pan jestem twoim Bogiem, jak święty izraelski, ty sypią się, sypią się, bramy wygięte sypią się, kiedy dzieci posłuszne Ojcu razem modlą się. Sypią się, sypią się, bramy wygięte sypią się, kiedy dzieci posłuszne Ojcu razem modlą się.
Przed przyjazdem na rekolekcję moja relacja z Panem była taka pusta. Uczestniczyłam wprawdzie w oazie i na różnych modlitwach oraz przynajmniej co niedzielę byłam, brałam udział we mszy świętej, ale to dopiero tutaj poczułam, że Pan Jezus jest moim przyjacielem. Nabrałam jakiejś głębszej świadomości, że Jezus jest obecny w każdej chwili mojego życia. Dzięki temu, że podczas drogi krzyżowej i drogi światła wyszliśmy na ulicę, śpiewając na chwałę Pana oraz modląc się na oczach wszystkich ludzi, zrozumiałam, że nie powinnam się wstydzić swojej wiary. Nawet wręcz przeciwnie, powinnam częściej głosić dobrą nowinę innym. Przebywanie tutaj z innymi uczestnikami nauczyło mnie także większej wrażliwości na potrzeby drugiego człowieka. Zrozumiałam, że ja też jestem za coś lub kogoś odpowiedzialna.
Wstań, podnieś się już chodź, znowu nadszedł czas, wołamy, Królestwo nadchodzi. Przyjdź, przyjdź już, Panie nasz, żeby cały świat uwierzył, żeś jest nadzieją.